Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Katarzyna Lubnauer, Koalicja Obywatelska Nowoczesna. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Prezydent powierzył misję tworzenia rządu Mateuszowi Morawieckiemu. Jest pani zaskoczona?
Niespecjalnie, natomiast trochę szkoda, dlatego że mm, można powiedzieć, że prezydent nie zaskoczył, ale zawsze człowiek liczy na to, że w pewnym momencie przestanie decydować interes czysto partyjny swojego zaplecza politycznego lub przyszły interes potencjalny pana prezydenta, a zadecyduje interes Polski. Polska nie ma żadnego interesu i Polacy w tym, żeby przedłużać agonię tego rządu. Zauważmy jedną rzecz, że realnie mm, to jest rząd, który już nie ma możliwości funkcjonowania. To znaczy, to nie jest rząd, który może przyjmować ustawy, to nie jest rząd, który może podejmować decyzje, które będą dobre dla Polaków, a które będą skutkować w przyszłości. To jest rząd, który będzie rządem tymczasowym do, momencie, do momentu objęcia rządu przez Donalda Tuska. I przecież nawet, nawet widać było, że pan prezydent, jak opowiadał o tym wszystkim, to <laughs> opowiadał o tym, że on robił konsultacje, on się spotkał z Koalicją Obywatelską, spotkał się z PiS-em, Koalicja Obywatelska pokazała swoim, swojego kandydata, PiS pokazał swojego kandydata, żaden z kandydatów nie ma większości, w związku z tym on wytypował jako lidera zwycięskiej partii.
No, wytypował... Tak, no właśnie to podkreślał, że no jeśli Donald Tusk wygrałby wybory z Koalicją Obywatelską, to prawdopodobnie to on otrzymałby misję tworzenia rządu.
No dobrze, no ale... No dobrze, tylko że nie wspomniał o tym, że w ramach tych konsultacji widział się również z Lewicą, z Trzecią Drogą, e, i że usłyszał od nich bardzo jasny komunikat, że Donald Tusk też jest ich kandydatem na premiera, że w związku z tym za Donaldem Tuskiem stoi dwieście czterdzieści osiem głosów, a za Morawieckim sto dziewięćdziesiąt cztery.
No, chociaż PiS mówi o tym, że jest to koalicja medialna, tak naprawdę na gębę, brzydko już mówiąc, że nie, nie jest to poparte dowodami, nie ma umowy koalicyjnej.
Ale to jest też ciekawe, ale to jest, no właśnie, to jest też, mam wrażenie, że pan prezydent, no przecież wczoraj się dowiedzieliśmy, że rano, że wieczorem będzie to orędzie. W momencie, w którym już zaczęły dochodzić informacje, że jeszcze przed pierwszym posiedzeniem Sejmu będzie podpisana umowa koalicyjna, która już będzie, no można powiedzieć, nie na gębę, tylko na papierze, dowodem na istnienie koalicji. A przecież też były deklaracje ustne u pana prezydenta, wszystkich liderów tych ugrupowań, które będą składać się na koalicję rządzącą po, po, po Morawieckim, o tak powiem. I jeżeli mamy zapowiedź, nawet przed tą, tym orędziem pana, pana prezydenta Donalda Tuska, który mówi, w piątek będziemy mieli parafowaną umowę, która będzie następnie w niedzielę zatwierdzona przez ciała statutowe poszczególnych partii, no to mam wrażenie, że pan prezydent bardzo się chciał pośpieszyć, być przed, żeby móc to powiedzieć.
Ale to właśnie otoczenie prezydenta czy politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią odwrotnie, że to państwo się spieszycie, a tak naprawdę będzie tak, że no zgodnie z tradycją, to też argumentował prezydent Duda, e, Zgodnie z tradycją, yy, która mówi o tym, że to zwycięskie ugrupowanie jako pierwsze otrzymuje szansę yy, utworzenia rządu.
Taką tradycją.
Ja wiem i też mam przykłady, że różnie to było od, od lat dziewięćdziesiątych z, z tą tradycją właśnie, ale przyjmijmy to.
Dokładnie.
Chodzi o to, że no, prezydent wyraźnie zaznaczył, że jeśli Morawieckiemu tej większości nie uda się stworzyć, to on nie będzie w żaden sposób blokował tego, że Donald Tusk zostanie szefem rządu.
No dobrze, tylko jest jeden problem. Każdego dnia przedłużania się agonii w postaci rządów PiSu, oni już przegrali, już, już odchodzą, już jest decyzja jedenastu milionów, prawie sześciuset tysięcy Polaków. Każdy dzień nas kosztuje. Kosztuje nas jako Polskę. Kosztuje nas to, że płacimy bardzo drogo za obsługę długu publicznego, dlatego że ten rząd ma małą wiarygodność na świecie, jeśli chodzi o finanse. Płacimy, nie otrzymując pieniędzy z K P O. Część tych pieniędzy możemy stracić bezpowrotnie, dlatego że tam płyną pewne terminy. Jeżeli pewnych rzeczy nie wyślemy do końca roku, to te pieniądze możemy już stracić. W związku z tym to jest troszeczkę droga próba. Jeżeli ktoś nie wierzy, że to jest możliwe, a wszyscy wiemy, że to jest niemożliwe, ponieważ no, ta prosta arytmetyka sejmowa pokazuje, że nie ma możliwości Mateusz Morawiecki na stworzenie rządu i nikt w to nie wierzy nawet. Jeżeli pan słucha wielu polityków PiSu, to oni już są politykami przygotowanymi do bycia w opozycji.
Ale ja słucham polityków Prawa i Sprawiedliwości, słucham Rafała Bochenka, któremu wierzę w każde jego mm, słowo. No i on mówi, że politycy Pra- Polskiego Stronnictwa Ludowego, z którymi rozmawiają politycy Prawa i Sprawiedliwości, mówią otwarcie, że no oni nie chcą z Tuskiem, oni chcą z PiS-em. Więc wie pani, może się pani przykro zaskoczyć.
Mamy jasno... Tak, mamy jednomyślną deklarację w postaci uchwały Rady Naczelnej P S L u z niedzieli czy soboty.
No ale mamy też deklarację wiarygodnego rzecznika Prawa i Sprawiedliwości, pani poseł.
No właśnie niewiarygodnego. To jest właśnie cały problem, że mamy nierzeczywistość i rzeczywistość. Rzeczywistość mówi o tym, że są ugrupowania, które deklarowały już przed wyborami, że razem mają zamiar stworzyć rząd, na które bardzo często rodziny się dzieliły strategicznie, jak będą głosować. I zresztą nawet w takich badaniach potem była mowa o głosowaniu taktycznym. Ja naprawdę znam mnóstwo ludzi, którzy mówią, my się w rodzinie podzieliliśmy. Ktoś zagłosował na trzecią drogę, ktoś zagłosował na Koalicję Obywatelską.
No a Tusk mówił, że nie będzie dzielił rodzin, a tu proszę.
<laughs> W związku z tym, no właśnie nie, chc- no właśnie nie chcąc dzielić rodzin, mówimy bardzo jasno. Te jedenaście milionów sześćset tysięcy Polaków zagłosowało za zmianą. I to, że pan prezydent nie ma szacunku do tych ludzi, którzy tak tłumnie poszli na wybory. Ja przypomnę, że mamy rekordową, mieliśmy frekwencję, prawie siedemdziesiąt pięć procent. Ci ludzie, którzy w tym Jagodnie, w którym wczoraj był Donald Tusk, stali do trzeciej w nocy po to, żeby zagłosować, mimo tego, że już mniej więcej były znane exit pole, więc mniej więcej było wiadomo, jakie są wyniki, świadczy o jednym. Polacy zadecydowali, że chcą zmiany i szkoda, że prezydent nie uszanował tego.
Na Jagodni też było tak, że to jest osiedle znane z patodeweloperki i tam za dużo tych lokali wyborczych nie było, dlatego te kolejki się tak tworzyły.
Ale nie o to chodzi.
Nie chcę absolutnie podważać tej mobilizacji ludzi, to, to, to absolutnie.
Chodzi o co innego. Chodzi o to, tak, no, mamy rekordową frekwencję lepszą niż w osiemdziesiątym dziewiątym roku. W związku z tym dla mnie jest oczywiste, że Rolą prezydenta, który ma silny mandat społeczny, jakim jest ponad dziesięć milionów głosów, które za, nie, za nim zagłosowało, jest to, żeby uszanować wolę prawie dwunastu milionów, którzy zagłosowało za tą koalicją, która się stworzyła.
Ale też musi myśleć o tych siedmiu milionach sześciuset tysiącach wyborców, którzy zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Też pan prezydent Duda no, też musi myśleć o swoich wyborcach.
Czy naprawdę pan wierzy, że...
Musi uszanować po prostu wszystkie strony.
No dobrze, ale czy pan...
Tak to chcę rozumieć.
No dobrze, ale czy pan myśli, że naprawdę w interesie Morawieckiego, czy nawet PiSu jest przedłużanie agonii? Czy naprawdę uważa pan...
No ale to, ale to, ale to widzi pani, to, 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 to może paradoksalnie to pani się powinna cieszyć z tego, że Mateusz Morawiecki, jak przekonuje opozycja, też większość komentatorów zdecydowana, no Morawiecki nie da rady, więc pani nie będzie miała takiej satysfakcji, takiego schadenfreude, że, że, że Morawiecki no nie da rady i poinformuje o tym w Sejmie, że nie dał rady stworzyć tej większości.
No dobrze, ale to jest... Dobrze, ale Polski szkoda. Ale Polski szkoda. Szkoda pieniędzy, które przez to tracimy, szkoda rzeczy, które trzeba rozwiązać. Nie wiem, czy pan wie, jeżeli pan przeczyta ten projekt budżetu, który zaproponował PiS, oni w to wprost przyda- przy-, przyznają. Tam nie ma na przykład tarcz, które miałyby chronić Polaków od pierwszego stycznia związanych z energią czy gazem.
Ale podobno w umowie koalicyjnej są zapisane te tarcze.
Tak, my chcemy je zachować. Natomiast tam nie ma. Ten budżet trzeba przyjąć. Trzeba przyjąć nowy budżet, który będzie zabezpieczał Polaków, zapewnił im bezpieczeństwo, jeśli chodzi o na przykład ceny źródeł energii. Trzeba zabezpieczyć kwestie związane na przykład z ustawą o pomocy osobom z niepełnosprawnościami, których rozporządzenie dopiero co powstało, jest takie, że osoba na wózku praktycznie nie, niefunkcjonująca samodzielnie nie spełnia warunków do tego, żeby dostać pomoc w ramach tego rozporządzenia.
Z tego co wiem, to, to, to te sprawy są zapisane w umowie koalicyjnej, ale też mam takie...
No dobrze, tylko że problem polega na tym, że to przedłużanie przez prezydenta powoduje, że realnie ten rząd Donalda Tuska, który będzie rządził, a nie tylko będzie trwał jak rząd Morawieckiego, pozwalając na to, żeby jeszcze upchnąć jakichś ludzi, mianując szefa K N F u, to tak naprawdę nie będzie szansy załatwienia pewnych spraw, które można by było już organizować.
Mhm. Mhm. O, czy już pani zrzuca odpowiedzialność na prezydenta i Prawo i Sprawiedliwość?
Nie, nie zrzucam.
Bo za chwilę mój następny gość, Paweł Szrot, może pani to wytknąć, że już pani się tłumaczy, zanim będziecie realizować to, co zapowiedzieliście.
Znaczy, pan prezydent... Nie, pan pre... Bardzo jasno, bardzo jasno mówimy, my to zrobimy wszystko. Tylko że problem polega na tym, że może być tak, że pewne środki z K P O e, mogą gdzieś bezpowrotnie być stracone.
Mhm. Ja myślałem, że te środki już są, bo obiecał to Donald Tusk, że dzień po wyborach to załatwi.
Ja przypomnę, no to jest bardzo ciekawe, dlatego że PiS od dwóch i pół roku my tracimy pieniądze. Powinniśmy dostać zaliczkę już dwa i pół roku temu i to były pieniądze, które były najłatwiej wydać, które nie wymagały takiego prefinansowania. My płacimy za bardzo wiele rzeczy w ramach prefinansowania, zadłużając państwo i to są też pieniądze, które tracimy bezpowrotnie, dlatego że odsetki od, od kredytu, który musisz Żeby móc z jakąś prefinansować inwestycje, to są pieniądze już stracone na zawsze. I tutaj nie ma wpływu na to, czy, to, czy my możemy coś zrobić, czy nie, bo to już PiS zawalił.
A pani poseł, za chwilę wrócę do premiera Mateusza Morawieckiego, ale skoro o tych sprawach programowych już przy tym jesteśmy, to ja mam też takie pytanie od kolegów z naszego bratniego portalu money kropka p l. Co z kwotą wolną? Czy ona będzie, ta sprawa będzie załatwiona od pierwszego stycznia i ta kwota wolna wzrośnie szybko do sześćdziesięciu tysięcy? Bo podobno są jakieś komplikacje w tej sprawie.
Bardzo jasno mówimy, bardzo jasno mówimy, że chcemy zrealizować wszystkie z naszych stu konkretów, ale oczywiście musimy zdawać sobie też sprawę, momencik, ale musimy też sobie sprawać sprawę, że są też chęci naszych koalicjantów.
A ten konkret akurat?
W piątek będzie bardzo dużo z tego wiadomo, dlatego że w piątek ma być umowa koalicyjna, która ma być jawna. To jest też, można powiedzieć, wyjątek na tej mapie politycznej, ponieważ my nigdy nie widzieliśmy umów koalicyjnych PiSu, mimo tego, że pan prezydent tak chętnie żąda od nas jakichś umów koalicyjnych, potwierdzenia ilości poparcia, to jakoś od pana premiera Morawieckiego ani jednego, ani drugiego nie żąda, ani jakichś umów koalicyjnych z Ziobrą i z innymi podmiotami, ani...
No, dzisiaj się będziemy zastanawiać, jaki będzie skład rządu premiera Mateusza Morawieckiego, ale pani...
No właśnie, kto będzie... Natomiast o co chodzi? Ja panu na to pytanie nie odpowiem w tej chwili. Uważam, że to jest jeden z tych, który jest dla nas ważnych priorytetów, dla nas, dla Koalicji Obywatelskiej. Natomiast szacunek do partnerów nakazuje mi poczekać na umowę koalicyjną.
No bo...
To, co mam wrażenie, że jest powszechnie już ogłaszane i tutaj nie ma żadnych wątpliwości, to jest kwestia podwyżek dla sfery budżetowej, tego trzydziestu procent dla nauczycieli, dwudziestu procent dla reszty sfery budżetowej, gdzie mówimy jakby jednym głosem.
Mhm, mhm, mhm.
Natomiast tak, dla Koalicji Obywatelskiej to jest ważny priorytet.
No właśnie, Magdalena Biejat z Lewicy Razem była moim gościem kilka dni temu i ona powiedziała, że nie ma szans podwyższyć bardzo szybko, zgodnie z wolą Koalicji Obywatelskiej, kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Ona mówi o tym, że ludzie, którzy pracują na B dwa B, to, to są oszuści, że należałoby wprowadzić, wrócić do pomysłu testu przedsiębiorcy.
Staram się w tej chwili, staram się w tej chwili nie krytykować naszych koalicjantów, dlatego że uważam, że to jest bardzo ważne, żebyśmy pokazali też taką dobrą wolę.
Pytanie, jak to pogodzić i co pani na te wypowiedzi? Mhm.
Natomiast nie mam żadnych wątpliwości, że to będzie jedno z pierwszych zadań ministra finansów. I ważne dlatego między innymi, żeby ten rząd powstał jak najszybciej.
Kto nim będzie?
Nie wiem, to jest jedna... Znaczy, niech pan zobaczy, chyba pierwszy raz mamy taką sytuację, że poza, można powiedzieć, oczywistymi sprawami, jak wicepremier Kosiniak-Kamysz czy marszałek Hołownia, tam nie ma w ogóle żadnych przecieków.
O, czy już przesądzone.
No nie, no to, to wszyscy wskazują, to wszyscy wskazują dość jednoznacznie.
Czyli marszałkiem Sejmu zostanie Szymon Hołownia. A pani zdaniem rotacyjna może być tylko kosiarka, czy marszałek również może być rotacyjny?
To praktycznie według mnie te funkcje, które są w parlamencie, tak jak w Parlamencie Europejskim, mogą mieć charakter taki, że się zmienią w połowie kadencji, natomiast oczywiście nie mogą być władze wykonawcze.
Mhm.
Ja powiem jeszcze jedną rzecz, że jeżeli spojrzymy na to, w jakim w atmosferze odchodził na przykład Kuchciński po aferze z lotami, to naprawdę dużo więcej demokracji jest w tym, jeżeli Zdecydują się partie koalicyjne, że w połowie na przykład zmienią marszałka. Z tego co wiem, nie ma ostatecznej decyzji.
Mhm.
I ostateczną decyzję ogłoszą i zadecydują liderzy.
To zapewne marszałka poznamy w przyszłym tygodniu. Obiecałem, że wrócę do premiera Mateusza Morawieckiego. Ostatnie pytanie, proszę o krótką odpowiedź. Mateusz Morawiecki napisał, że no zaprasza do współpracy parlamentarzystów, którzy na pierwszym miejscu stawiają Polskę. To jest taki chyba miękki szantaż polityczny, ale czy widzi pani w parlamencie ludzi, którzy są gotów podjąć jednak tę współpracę z Prawem i Sprawiedliwością?
Powiem szczerze, nie. I powiem szczerze, że widzę żadnego.
Nie widzi pani żadnego polityka P S L-u, Konfederacji?
I powiem więcej. W wykonaniu pana Mateusza Morawieckiego widzę skrajną desperację. Jego wywiad, w którym okazało się, że on właściwie zawsze był zwolennikiem kompromisu aborcyjnego i przeciwko wyrokowi T K.
Wywiad dla Interii, to prawda?
Ja za moment oczekuję na to, że przedstawi dowody wpłat na strajk kobiet w czasie protestów, a być może gdzieś za maseczką nawet się ukrywał. To jest śmieszne.
Premier, premier Mateusz Morawiecki powiedział też, że może być w rządzie, gdzie premierem jest Władysław Kosiniak-Kamysz.
To jest robienie... To jest akt desperacji. To znaczy, że tak bardzo oni chcą być bezkarni, tak bardzo boją się rozliczeń, tak bardzo chcą pozostać przy władzy, że są skłonni powiedzieć wszystko. Powiedzieć wszystko, a papier, jak to mawiają, bywa cierpliwy.
O to zapytamy kolejnego gościa, Pawła Szrota.
Rzeczywistość mniej.
Tymczasem dziękuję pani poseł za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.